Dzień dobry. Prezentowany materiał dotyczy funkcjonalności, jaką jest wyszukiwanie punktu pomiarowego w portalu użytkownika profesjonalnego. Celem funkcjonalności jest wyszukanie punktu pomiarowego po zadanych parametrach. Rozpoczęcie następuje w momencie, gdy w systemie istnieje punkt pomiarowy. Natomiast proces uznaje się za zakończony w momencie, gdy zwrócony został wynik zapytania o dany punkt pomiarowy. Użytkownikiem uruchamiającym proces może być każdy, kto posiada uprawnienia do wyszukiwania punktu pomiarowego. Przejdę teraz do systemu CMS celem zaprezentowania funkcjonalności. W portalu jestem zalogowana w roli systemowej sprzedawcy. Z górnego paska nawigacyjnego wybieram dane podstawowe umowy, punkt pomiarowy, wyszukaj punkt pomiarowy. System otwiera ekran wyszukiwania punktu pomiarowego. Punkt pomiarowy możemy wyszukać za pomocą kodu. Jeżeli kod PP nie został podany, należy podać kod pocztowy lub miejscowość w sekcji danych adresowych. Ja wkleję przygotowany wcześniej kod punktu. Następnie wybieram przycisk Szukaj. System w sekcji wyniki wyszukiwania pokazuje wyszukany punkt pomiarowy. Można do niego przejść do szczegółów punktu pomiarowego za pomocą ikony latawca, nazywanej też strzałką. Po kliknięciu system prezentuje ekran ze szczegółami punktu pomiarowego. Natomiast naszym celem jest prezentacja możliwości wyszukania punktu pomiarowego. Teraz zaprezentuję wyszukiwanie za pomocą miejscowości. Wpiszę nazwę miejscowości, jaką jest Warszawa. Następnie wybieram przycisk Szukaj. System prezentuje wyniki wyszukiwania dla punktów pomiarowych, które są zlokalizowane w Warszawie. Tutaj również mogę przejść do szczegółów wyszukanego punktu pomiarowego. To by było na tyle w zakresie prezentowanej funkcjonalności. Dziękuję Państwu za uwagę.